Dzień dobry, naszym gościem jest Jerzy Kos, polski biznesmen, który został porwany w Iraku. Mam pytanie, pan kilka dni spędził w rękach terrorystów. Jak wygląda wtedy taki zwykły dzień?
Tak, ja, ja w sumie byłem porwany przez osiem dni, przebywałem w niewoli. No, każdy dzień jest straszny, ponieważ jeżeli chodzi o mnie, to byłem na noc zamykany w pomieszczeniu jakimś takim opuszczonym, ale było one zamykane. Byliśmy, byłem związany. Ja pierwszą noc spędziłem sam, drugą noc i następne noce już byłem, spędziłem razem z trzema Włochami, których porwano około dwa miesiące wcześniej. I była ich czwórka, i jednego zabito po dwudziestu czterech godzinach, kiedy rząd włoski nie chciał spełnić żądań porywaczy. Dzień, ja byłem porwany w czerwcu dwa tysiące czwartego roku, więc to było lato, dzień był bardzo długi. W związku z tym dni bardzo po prostu się dłużyły i na noc, tak samo pierwszą noc, jak i następne, byłem zamykany, czy byliśmy zamykani. Byliśmy też powiązani, mieliśmy łańcuchy albo koledzy mieli kajdanki na rękach. Oprócz tego jeszcze nogi nam związywano. W pomieszczeniu obok słychać było, że byli terroryści, strażnicy, którzy nas nocą pilnowali. I całą noc w ten sposób żeśmy spędzali. Natomiast dzień rano z wielkim hałasem, szumem przyjeżdżała jakaś grupa zawsze terrorystów. Otwierano z szumem drzwi. Było to straszne, ponieważ często mieli problemy z otwarciem tych drzwi, bo te zamki lub zamykano nas na jakieś łańcuchy, kłódki. Często te, te kluczyki gdzieś pogubili, więc zawsze to się odbywało w sposób taki bardzo e, głośny. Kiedy otworzono, popatrzyli na nas, pokrzyczeli coś i kiedy po jakimś tam kilku minutach ta cała wrzawa ucichła, no już by, byliśmy jakoś tacy pewni, że nic złego w tym momencie tego ranka się nie zdarzy.
Pana też zmuszono do wygłoszenia apelu. Jak to wyglądało?
Czwartego dnia od mojego uprowadzenia, już w godzinach późno popołudniowych, przyjechał kolejny Arab, terrorysta z kamerą i weszli do tego pomieszczenia, gdzie żeśmy byli przetrzymywani. To razem byłem już z Włochami. Najpierw Kazali mi powiedzieć, jak się nazywam po polsku, po angielsku i zażądali, żebym wygłosił apel do polskich władz, do, do rządu, do prezydenta z prośbą o wyprowadzenie wojsk polskich z Iraku, bo jeżeli nie, to zostanę, zostanę zabity. Po prostu to się stało nagle, więc najpierw powiedziałem kilka zdań po angielsku w tej sprawie z takim apelem. Ten mój apel im się nie podobał, bo był za krótki. Kazali mi jeszcze raz powiedzieć, ale troszeczkę rozwijając cały ten apel.
Czyli nie dostał pan oświadczenia do przeczytania?
Nie, nie dostałem. Nie, nie, nie dostałem żadnego oświadczenia, po prostu miałem wygłosić z głowy samodzielnie apel i to zrobiłem. Oczywiście byłem pod bronią trzymany, naprzeciwko mnie stało kilku Arabów z bronią wycelowaną we mnie, także chciał, nie chciał, to trzeba było po prostu coś powiedzieć. Zresztą no, też wiedziałem, że to na początku, że to jest moja jakaś szansa, żeby po prostu z jednej strony dać znać, że żyję, a z drugiej strony wiedziałem, że to dotrze do, do naszych władz lub do władz amerykańskich. I, ale jak już ten apel, jak mi kazano to mówić, więc w trakcie tego apelu zorientowałem się, że, że no, żądania są w zasadzie niewykonalne i że po prostu no, będzie, będzie trudno je zrealizować.
Czy mówiąc po polsku miał pan taką chęć przekazania jakichś wskazówek służbom specjalnym? Ilu jest terrorystów, gdzie pan jest?
Nie, nie, ponieważ z jednej strony nie wiedziałem, gdzie jestem, ponieważ yy, akurat wygłaszając ten apel byłem yy, w czwartym miejscu od porwania i byłem przerzucany pierwszego dnia aż w trzech miejscach i później w, jeszcze w jednym tym miejscu właśnie, gdzie nagrano tego, na, dokonano nagrania tego apelu. Także byłem przewożony zawsze, miałem zamaskowane oczy, w samochodzie byłem jeszcze, musiałem leżeć, byłem przykryty jakimś kocem czy innym materiałem. Także w ogóle nie wiedziałem zawsze, gdzie jestem i, i w związku z tym trudno było tutaj coś podpowiedzieć. Grupy zawsze zmieniały się, po prostu została jedna grupa, dowoziła do następnego miejsca, tam jak gdyby już miejscowi prawdopodobnie terroryści, którzy gdzieś w pobliżu mieszkali, już nas przejmowali i, i w związku z tym trudno było powiedzieć, ilu ich tam jest, bo to wszystko było płynne, się zmieniało.
Pan został odbity. W przypadku polskiego inżyniera w Pakistanie jest szansa negocjacji. Sądzi pan, że polski rząd powinien naciskać na Pakistan, żeby negocjować z terrorystami?
Oczywiście, bo Porwany, no w moim przypadku ja, ja po prostu wiara w to, że rząd polski, władze polskie, nasze wojsko, mogłem jeszcze też myśleć, że wojsko polskie, które było w Iraku, nasze jakieś oddziały specjalne, no, dokonają tego uwolnienia. W związku z tym oczywiście tak samo ten porwany, on liczy na to, że polskie władze zrobią wszystko, wywrą taki nacisk na władze Pakistanu, żeby po prostu może nie wprost negocjować przy otwartej kurtynie, ale w sposób jakiś taki yy, no troszeczkę yy, może nie, nie tajny, ale jakiś taki poufny te negocjacje prowadzić. Być może na początku te, te żądania terrorystów są bardzo, bardzo wygórowane, bo, bo tak jak dzisiaj zdążyłem przeczytać kilka informacji w internecie, to, to chyba chodzi im o około stu dziesięciu jeńców, tych przetrzymywanych talibów w więzieniach pakistańskich, no więc to są bardzo wygórowane żądania. Być może w drodze właśnie jakichś tam rozmów takich poufnych dojdzie do, do zredukowania tej liczby do mniejszej, do takiej po prostu, która będzie do przyjęcia dla jednej i drugiej strony. Ale krótko mówiąc, uważam, że no, zresztą polskie władze, rzecznik M S Z-u wypowiadał się, że, że robią wszystko, żeby jednak wywrzeć jakiś nacisk na władze Pakistanu, żeby do uwolnienia Polaka doprowadzono.
Gdy w dwa tysiące trzecim roku nasza armia rozpoczynała misję w Iraku, mówiono, że Polacy na Bliskim Wschodzie, Polacy wśród, na świecie islamskim cieszą się bardzo dobrą opinią. Wtedy nie myślano o nas jako celu dla terrorystów. Sądzi pan, że to się zmieniło od tego czasu?
Polacy w tej chwili dla wszystkich terrorystów, szczególnie terrorystów muzułmańskich, są bardzo wartościowym celem i to zarówno ja doświadczyłem, jak teraz nasz rodak, ponieważ no, z jednej strony jesteśmy, yy, nasza, jesteśmy obecni zarówno w Iraku, jak i w Afganistanie. Jesteśmy tutaj w, współtowarzyszem walk z, razem z Amerykanami, którzy no, nie są dobrze spostrzegani w tamtym rejonie. W związku z tym każdy Polak jest dla terrorystów bardzo wartościowym mm, osobnikiem, nazwijmy tak ogólnie.
Dziękuję uprzejmie.